Siema, już chyba w piątym odcinku Minecraft w dżungli. Tutaj widzicie mój posąg skina. Posąg mojego skina, no. Który zrobiłem chyba na poprzedni odcinek. I właśnie na dzisiejszy odcinek... Nie mogę się trafić do drzwi. Właśnie sobie zrobiłem ten. No, takie to. Tutaj sobie zrobiłem takie z wełny mam. Taką. Tutaj mam to, chyba to jest statyw alchemiczny. A tutaj mam sypialnię, jeszcze bez okien. Mam pełno różnych rzeczy. Kilof mi się gdzieś zgubił diamentowy. Bo umarłem, no i się ten... Go nie mogłem znaleźć później. Mi wyleciał gdzieś. 9 diamentów mi jeszcze zostało, no i to chyba na tyle. Skończyłem tą piramidę Majów. O, tam już jest. O, zainstalowałem sobie właśnie tego. No bo przez chyba dwa odcinki chyba, bodajże. Nie miałem Optifine'a. No i sobie właśnie zainstalowałem. No i już widać wszystko pięknie. O, co tu za latająca strzałka? Czy przypomina wam to strzałkę? Strzałka. No. Tutaj mi zostawiłem owce, które mi zrobiły inne owce. No i tutaj właśnie... Dziwne to trochę. Ciekawe. Dobra. Moja farma trzciny cukrowej. Hopsa, hopsa, hopsa. To jeszcze 4 piaski. No i właśnie tutaj mam tą piramidę. Nawet fajna jest, według mnie. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale według mnie jest fajna. I tutaj właśnie... No i tutaj w środku jest kompletna ruina. Okropnie to w środku wygląda. Tutaj mam święte drzewko. Taki stożkowaty ten góra. Tutaj jest, no wiecie, piramida. Część dolna piramidy normalna. Można to powiedzieć, że normalna część piramidy. Bo może ja jeszcze może bym zrobił jakoś. Czekajcie, to tak. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Dobra, to chyba tak zrobię.
Fajnie to wygląda? No. Okej. Trochę mała też ta świątynia jest. Większa niż tamta ta pierwsza. No ale też taka duża, jak mówię, nie jest. Bo miała być przynajmniej 50 razy większa. A jest... O kurde, myślałam, że ktoś mi tam idzie. Po prostu... No, a no właśnie, bo bym zapomniał. Chyba jednak będę kręcił to Wodne Imperium, ale zmienię nazwę na 100%, ponieważ będę kręcił na innym serwerze, na serwerze mojego kolegi. No i właśnie nie wiem, czy on też będzie kręcił z tego serwera, ale po prostu będziemy sobie nagrywali z tamtego serwera. No i to by chyba było na tyle. Nazwę wymyślimy właśnie z tym kolegą. I nie wiem. Muszę zbudować jakiś nowy domek. Gdzie by go tutaj tak zbudować, fajnie ulokować. Może by na jakiejś górce. Na tamtej. Albo na strzałce. O, może na strzałce. To jakieś wejście by się przydało skombinować. Dobra, to się tam przelecimy. Ciekawe, skąd się tam ta strzałka wzięła. Fajne to nawet. Naturalnie zrobione. A tamto mi wygląda jak chochla. Chochelka. Dobra, trzeba tam jakoś przejść. Dobra. Owczy. Owczy, owczy. I idziemy. Budujemy nowy dom. I na 100% zbuduję ten dom 13 na 14 i z drewna i desek. No, a dach będzie z tych... No to jest hopsza, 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 hopsza. No, ładny widok. Może tutaj zbuduję. Może. Chociaż to widać. Tylko tamto według mnie jest brzydkie. Takie.
Może to kiedyś wysadzę. Uuu, ale by było fajnie. Wow. Nie zauważyłem jak w tej jaskini. Prawie do niej wpadłem. No ale dobra, tutaj mamy jakiegoś drąga. Znaczy, no wiecie. Wiecie, o co chodzi. No i czekajcie. Uuu, bagna! Ciekawe. Ale że krzyknął. Bagna. Czekajcie, to ja zrobię krótkie cięcie, no i poszukam jakiegoś fajnego miejsca. Witam was po nawet długiej przerwie. Znaczy u was to było krótkie, ale u mnie to trwało pół godziny. Łaziłem sobie, aż w końcu stwierdziłem, że najlepiej by było tutaj sobie zrobić ten domek. I tak, w tym miejscu, na tym... Oj, nie tutaj, chwila. Tutaj, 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 tutaj będą drzwi. Tutaj jeszcze dołoży się schody. Tutaj będzie, no, stół do craftingu. Tutaj będzie taki, no, tutaj będzie chyba, nie wiem, może to trochę, mam teraz, może, tak. W salonie bym zrobił, no dobra, zobaczycie, jak to skończę. Na 100% skończę to na następny odcinek. No i w dzisiejszym odcinku się z wami już żegnam. Żegnam się z wami. No i chyba to by było na tyle. No to hej, cześć i pa.